Siemka, z tej strony Volcik i w dzisiejszym filmiku chciałbym wam zaprezentować moją kolekcję kostek Rubika. No więc tak, jest ich trzynaście i może zaczniemy od kostek trzy na trzy. Mam ich aż pięć. Kostka Fangcun na pomarańczowym plastiku. Jednym minusem jest to, że jest, że musi być skręcona, bo jak jest rozkręcona, to popuje. Strasznie popuje, masakra. Nie polecam tej kostki. Dayan Guhong wersja druga. Według mnie to jest najlepsza kostka. Układa się na niej znakomicie. Bardzo polecam. Kostka R C. Bardziej taka dla początkujących. To jest Dayan Guhong wersja pierwsza. Niczym się nie różni od Dayana Guhonga wersji drugiej, tylko tym, że nie posiada torpedek. I ShengShou Wind. Kosteczkę polecam dla wszystkich początkujących, bo jest bardzo fajna. Rzadko kiedy popuje. No to to są moje piątki, trójki, przepraszam. To teraz może kosteczka cztery na cztery. Jest to kostka firmy ShengShou. Bardzo fajnie się na niej układa. Tylko to, że na, właśnie na tych środkowych ściankach występują loki. I właśnie zastanawiam się nad modem. Oj. Kosteczka dwa na dwa ShengShou. Zmodowana. Bardzo fajna kosteczka. Właśnie taką kosteczkę Wam polecam. Przyjemnie się na niej układa. Square, Square One firmy M F osiem. To jest bardzo fa-, fajna kostka. Najlepsze to, że w ogóle nie wypadają te klocki. Tylko jest minusem jednym to, że po prostu naklejki schodzą. ShengShou Mirror Silver. Znakomita kostka. Zmienia kształt. Dian U F O firmy Diansheng. Też kosteczka, która zmienia kształt. Może pokażę. O.
Gear Shift dwa na dwa. Też spoko kostka. Tylko nie wiem, co mi się stało, ale to mogę spokojnie wyciągać, ale tych części, tych części nie mogę w ogóle wyciągnąć. Nie wiem dlaczego. Pyramix firmy Q J. Fajna pyrałka, ale nie polecam, ponieważ bardzo często popuje. Megamix firmy Shengshu. Według mnie najlepszy Megamix. Spoko, fajnie się na nim układa. Bardzo go polecam. To są moje wszystkie kostki. To może teraz powiem wam, że mam trzy smary. Pierwszy smar to smar Maru. Najlepszy według mnie. Smar W pięć i smar Speedcube. Oprócz smarów posiadam jeszcze jeden woreczek. Taki fajny, milusi w dotyku. No, to było na tyle. Myślę, że wam się podobało. Dziękuję. Narka.